Witam Państwa na konferencji po dzisiejszym meczu Polonii Środa Wielkopolska z, z Kluczeviem Stargard. Są z nami trenerzy pan Bartosz Bartłomiejczyk, Kluczevia i Luis Enriquez, asystent pierwszego trenera Polonii. O komentarz do meczu poproszę trenera gości.
Dobry wieczór. Początek spotkania dla nas dosyć ciężki. Łatwo stracona bramka po dość łatwym zgubieniu krycia w polu karnym przy stałym fragmencie gry. Ale od samego początku mieliśmy swój pomysł na ten mecz i z każdą kolejną minutą było widać, że zespół wygląda coraz lepiej. Chcieliśmy zamknąć środek, chcieliśmy reagować na rotację zbiegnięcia środkowych pomocników Polonii Środa i z każdą minutą wychodziło nam to coraz lepiej. Dzięki czemu kilka kontr, kilka sytuacji, które napędziły naszą grę, nasze nastawienie w tym meczu i bardzo dobrze drużyna za, zareagowała na straconą bramkę. Po, poprzez zdobycie czterech bramek i możemy się cieszyć z tego zwycięstwa. Jestem tak naprawdę ogromnie dumny z tego, jak dzisiaj Kluczevia wyglądała na boisku. Było widać po całym zespole głód bramek, głód punktów, charakter. Od samego początku zawodnicy zostawili wielkie serducho na tym boisku, wybiegali, wywalczyli i ogromne brawa należą się na pewno przede wszystkim zespołowi, zawodnikom za pracę, jaką wykonali, bo to dzięki ich pracy wykonanej na boisku my dzisiaj się cieszymy z tych trzech punktów.
Dziękuję trenerze. O komentarz do meczu poproszę trenera gospodarzy.
No, dzień dobry wszyscy. No, chciałem by powie powiedzieć, że jako pierwsze gratulacja dla, dla trenerów Kluczewa, że, że dzisiaj w tym zwycięstwo będą wchodzić w nasze, w nasze stadionie. A druga jest tak, że nie jesteśmy, nie jesteśmy zadowoleni, mogę tak powiedzieć, bo my mamy dużą ambicję, my mamy w ten ambicja sportowa, chcemy każdy mecz wygrać i tak dalej, wiemy, że nie się uda, każdy mecz wygra, ale jak na cześć, no zaczynaliśmy dobrze, już z ławka rezerwowa myśleliśmy, że, że wszystko będzie w tym nocy będzie ok, bo jak zaczynaliśmy w, w jedna bramka w stałym fragmencie gry, ja trener powiedział, dla nas to był już taki dobry impuls, ale a jedna było tak, że straciliśmy koncentrację, straciliśmy łatwo parę bramki. Trzeba na to pracować, powiemy, że że droga do, do, do awansu nie, nie będzie, nie będzie łatwa, nie będzie łatwa, bo to jest, wiemy, jak jest trzecia liga, trzeba każdy mecz skoncentrowanie, zespół przeciwnika pokazywał dużo charakter, ja nie, ja nie, ja nie mówię, że inaczej zespół nie pokazywał charakter, ale, ale jeszcze raz e, straciliśmy bramkę, cztery bramka, to mocno boli, już dwa mecze u siebie, dziesięć bramka straciliśmy, także mówiłem, mówiliśmy do chłopaki, trzeba się zabierać do roboty, do pracy, bo jak mówiłem, ta trzecia liga nie będzie łatwa, nie będzie łatwa, mimo tego, że jesteśmy bardzo, bardzo wstawieni w tabelę, no to musimy w tym ostatnie trzy mecze iść i grać e, jako finał. Bo jak nie będziemy grać jako finał, to, to, to będzie później trudno, trudno się robi, będziemy, nie chcemy stracić więcej punktów. Ta porażka na pewno boli, bo jak e, jeszcze raz, jeszcze raz e, będzie powiedzieć, że za dużo bramka straciliśmy w Służewie. Za dużo bramka, nie możemy pozwalać na tego, nie pozwalamy pozwalać na tego. Dzisiaj e, możemy wrócić do domu i tak dalej, ale w, bardzo, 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 bardzo smutne, bo ta przegrana to pokazywało, że, że a jednak nie, nie będzie łatwo.
Dziękuję. Pytania? Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Dobranoc.